Witam ponownie na kanale. Czy deszcz pada dzisiaj cały dzień, czy trzmiele latają? Zaraz zobaczymy. Przed chwilą widziałem, trzy wleciały i wylatują. A ja chodzę w przemaka- nieprzemakalnym płaszczu, a trzmieliki sobie... O, akurat przegapiłem ten moment. Przyleciał jeden ładny. I to jest właśnie zaleta. Wylatują. Zaleta tych trzmieli. Brzydka pogoda, deszcz pada, nie wiem, co one nazbierają, chyba wody z nektarem. Ale to jest coś pięknego. Brzydka pogoda, deszcz pada, a, a one pracują. No niesamowite. A wiecie, skąd pochodzą trzmiele w ogóle, skąd się wzięły? Prawdopodobnie to szwajcarscy pasterze w którymś tam wieku szesnastym bodajże, jak wypasali owce na, w górach, to w międzyczasie jak wypasali owce, przyglądali się bacznie trzmielom, bo to jest taki owad, który jest dobrze owłosiony i jest w ciężkich warunkach, może pracować w górach i, i właśnie z gór zaczęli mm, tak całe gniazda ściągać na dół, y, poniżej właśnie gór, i mm, w ten sposób te trzmiele się rozprzestrzeniły na cały, na całe inne niższe tereny. Jest to owad, który może pracować i przy śnieg leży, pracuje. Także to jest ciekawy owad, bardzo ciekawy. Nie lubi za gorących dni, ale daje radę. Ewoluuje, czy tam jak to się mówi dokładnie. Coraz mniej tych włosków mają na sobie niektóre gatunki. Już mi cały, cały telefon zamógł. Ale to jest właśnie ciekawe, że one pracują. Nie wiem, chyba widziałem, że coś miał na nóżkach.